Siema wam wszystkim, z tej strony witam was Nikoru, dziennik pokładowy numer 6. Jest godzina 16:05 czasu portugalskiego, czyli 17:05 czasu polskiego. Jesteśmy właśnie w Lizbonie, jak widzicie. Jest 14 stopni Celsjusza, więc jest cieplutko. Jak widzicie, panuje tutaj wiosna, czy jesień? Chyba wiosna raczej można by powiedzieć. No i ogólnie, jak widzicie, no jest tutaj całkiem przyjemnie i ładnie. Jak widzicie, tutaj są bardzo ładne łuki triumfalne, które są naprawdę bardzo okazałe. A czy nie wiem, czy to można nazwać łukami triumfalnymi, ale na pewno bardzo ciekawą i interesującą budowlą. Poza tym spójrzcie na te latarnie, jakie one są naprawdę bardzo ładne i ciekawe. Takie staromodne, takie w czasach właśnie starej Wielkiej Brytanii. Takie naprawdę bardzo interesujące. Nie wiem, jak wam mija dzień, ja mimo iż nie spałem już od długiego czasu, to jestem nawet całkiem rześki i naprawdę jest mi tu rewelacyjnie. Teraz kończymy. Może się jeszcze pojawi dzisiaj kolejne wideo, jak znajdziemy jakieś fajne miejsce do filmowania. Cameraman, show yourself.
Why do you want me to show myself every time?
Because I'm proud of you.
Okay, wait.
So this is our cameraman.
Yay. <laughs>
Fajne elfiątko. <laughs> Dobra.
We are all very dirty. Still didn't go for a shower after the trip. Yay! How nice.
Who cares? You're beautiful. Więc trzymajcie się ciepło. Pozdrawiam was serdecznie. Ciao.